Siema, tutaj Nekuse, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj kilka porad, jak stać się lepszym w Bedwarsy. Jeśli Wam się taki odcinek podoba, zostawcie suba oraz łapkę w górę, bardzo mi to pomaga. Oraz wspomagacie zasięgi, które u mnie są nieme. Dokładnie. Yy, oraz na sto subów zakładam serwer Discord, więc myślę, że warto. Więc co, przejdźmy już do początku odcinka. Ok, w razie jak stać się lepszym? Myślę, że pierwszą poradą jest właśnie serwer M C Play H D, na którym możecie sobie ćwiczyć bridge'owanie się. Yy, akurat mi się nie do końca idzie <laughs> nawet speed bridge, ale możecie sobie ćwiczyć, wyćwiczyć sobie po prostu timing. Jak dojdziecie, spadniecie do voida, to się od razu respicie na samym początku. Jest tutaj również licznik C P S-u, więc jak nawet nie macie żadnego licznika, to możecie sobie sprawdzić. A więc możecie sobie tutaj ćwiczyć, są tutaj różne tryby, jak na przykład short na dwadzieścia osiem bloków. Ja tutaj się bardzo często y, uczę cut bridge'a, pod szko-, szkole się po prostu w cut bridge'u. Widzicie, nawet na drugą stronę mi trochę wyszło. Ale dzisiaj nie o cut bridge'u jest odcinek. Jest również y, Naukos. Może mi wyjdzie God Bridge na ukos? Nie. I tutaj również możecie bridge'ować, rywalizować z innymi. Akurat tutaj nikogo nie ma. Mhm, no, możliwe. Oraz jest tutaj tryb One Stack, który, dzięki któremu y, możesz się nauczyć, jak się budować do góry. I działa to na podobnej zasadzie jak pierwszy tryb. I pyk. Mamy jakiś czas taki fajny. No i tak. Więc myślę, że pierwszy punkt możemy dać, yy, za udany. Kolejnym serwerem jest serwer anti ads kropka net. Macie tutaj na ekranie. Na, jest to niemiecki serwer, na którym są same, sami dobrzy, dobrzy gracze.
Yy, jest tutaj bardzo dużo graczy, więc są czasami lagi, ale myślę, że to nie powinno przeszkadzać, więc można sobie pójść na Bedwarsy. I yy, ja ogólnie gram najczęściej cztery na dwa, bo tam jest najwięcej graczy. Jak widzicie, jestem już w jakimś teamie, nie wiem, a nie, nie jestem w żadnym. The best teammate, okej. Okay. I ogólnie te Bedwars są strasznie spocone, więc tutaj możecie naprawdę się dużo nauczyć. Akurat chyba tej koleżka mój nie jest za dobry, no właśnie. Yy, tutaj nawet ludzie czasami łóżka nie obudowują, ale jak obudujesz, to masz takie trochę więcej szans, tak jakby, na przetrwanie, bo są naprawdę dobrzy gracze. Spróbuję Godbridge'a walnąć. No jak widzicie, trochę lepiej już jest. Patrzcie, dogodbridge'owałem się na sam środek. Tylko że no spadłem. A tutaj w ogóle patyk jest za osiem brązu. To jest niesamowite. Ej, ludzie bardzo y, rzadko budowują. O mój Boże. Nieważne. Tego nie było. Y, tutaj ludzie dość rzadko, jak już mówiłem, budowują łóżko, a wszystko będziecie mieli w następnym odcinku właśnie z tego serwera. Więc możecie sobie po prostu na tym serwerze praktykować, grać z lepszymi graczami. Jak widzowie widzicie, odpaliłem handcama po to, żeby wam pokazać, jak to działa. Widzicie, my, my handcama i patrzcie. Ustawiacie się jakoś tak, robicie drag clicka i shift. I jak trochę byście przyspieszyli tempo, to jest to podobne tempo do yy, szybkiego Godbridge'a. Szybkiego, szybkiego Godbridge'a. Jest to naprawdę szybki sposób budowania się i każdemu to polecam. Gdyby nie to, to bym chyba nie wygrał, nie wiem, z dwudziestu rund. Aha. Więc jak widzicie, to naprawdę pomaga.
Nawet fajnie to wygląda. Więc tak, podpunkt trzeci mamy za sobą już. I czas na podpunkt czwarty. Widzowie, aktualnie jesteśmy już na Hypixelu. I czwartym podpunktem jest oglądanie lepszych. Ja oglądam y, takich youtuberów jak na przykład Albi Pro albo Fomiego. Więc niestety nie podlinkuję wam w opisie, bo opis mam już zrobiony nowy i nie chcę mi się go edytować. Ale możecie sobie wyszukać Albi Pro oraz Fommy. Punktem piątym jest w Hypixelu opcja Practice. Dokładnie tutaj taka opcja. I mamy tutaj Fireball Jumpy oraz, oraz y, M L G. Więc tak. Y, Fireball Jump. Jak się robi Fireball Jump? W ogóle o co w tym chodzi? Jak widzicie, możecie przeskoczyć naprawdę długą odległość. Nawet piętnaście bloków. I jakie się robi? Jest to trudne. Wymaga czasu oraz no po prostu skilla. Więc tak, patrzcie. Bierzecie rozbieg i w momencie, gdy już tutaj schodzicie, puszczacie fireballa, skaczecie i fireball was wybija dalej. Możecie również to zrobić bez skoku, ale wtedy możecie nie przeskoczyć nad przeciwnikiem. Kolejną opcją jest T N T. Możecie T N T jumpować. Ja tutaj polecam prostą taktykę. Stawiać T N T i odliczać do pięciu. Raz, dwa, trzy, cztery i skaczecie, bo za piątym, piątą sekundą wybucha, więc liczcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Możecie nawet wcześniej czasami. Raz, dwa, trzy, cztery. O, widzicie, tutaj mi nie wyszło. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. No, widzicie. Czasami nie wychodzi, więc się nie poddawajcie, nawet mi to nie wychodzi. Kolejnym podpunktem jest M L G. M L G Mode na Hypixel, tutaj wchodzi sobie w gwiazdkę i M L G klikać. Jest to walenie wiadra tak zwane. Polega na skakaniu i timingowaniu. Skaczecie, timingujecie. To jest po prostu nie dostawanie obrażeń. I najważniejszą rzeczą jest po prostu nie spamienie, że spamicie tak sobie, bo wam wyjdzie bardzo czasem, bardzo rzadko.
Drag clickiem również da się to zrobić, ale ja polecam sobie po prostu poczekać. Pyk. Czasami nie, czasami nie wychodzi. Pyk, czekasz. I normal klikiem się najlepiej to robi, bo często się zabiera woda. Jak już się, jesteśmy przy M L G clutchach, to można również robić drabinki. Co tu za zwalone jest? Czekajcie. Ym, może powiększmy trochę platformę. Aha. O. Jak widzicie, nie otrzymałem obrażeń. Jest również pomocne. Chyba innych itemów do klaczowania nie ma. Więc przejdziemy już do kolejnego punktu. I widzowie, szybkie info. Jak dzisiaj to nagrywam, jest czwartego maja i piątego maja będzie live o godzinie dwunastej. Więc jeśli wstawiam to piątego maja, postaram się to wstawić rano. Oznacza to, że live będzie o dwunastej. Więc zachęcam do przybycia na ten live, będą gierki z widzami. Polecam. Kolejnym podpunktem jest obudowa łóżka. Obudowa łóżka jest bardzo ważna przy wygrywaniu gierek. Ja robię standardową, robię sobie cztery bloki, cztery bloki, dwa, obudowa, pyk i walę na to wełnę i mam zrobioną obudowę. Zdradzę, jak jesteśmy, to przejdźmy do kolejnego podpunktu. Jeśli chcecie być lepsi, jeszcze lepsi, to polecam się nauczyć takich rzeczy jak na przykład Breezily Bridge, który będzie poradnik u mnie na kanale. Niestety czasami mi to nie wychodzi, ale wy jak poćwiczycie, na pewno będziecie lepsi, tylko ja się skupiam po prostu bardziej na God Bridge'ach. Więc jak widzicie, w rundach możecie stosować te wszystkie rzeczy, o których wam mówię. Między innymi, jak tutaj widzicie, mogę się dobrydżować dzięki serwerowi M K Play H D. Jestem po prostu tym lepszy. Mogę się do Fireball jumpować. Widzimy, gość jest i nie jest za dobry.
Jak widzicie, wszystkie te rzeczy możemy wykorzystywać normalnie, standardowo. Nie jest to jakieś mega trudne, a dużo pomaga. A teraz czas na bonus. Ci, którzy zostali do tego momentu, będą mieli dodatkowy bonus. Bonus ten polega na blokowaniu przeciwników blokami. Ale jak to polega? Na, y, ale na czym to polega? Już Wam spieszę z odpowiedzią. Wezmę sobie pięć bloków, drabinki. Wow, ale to było dobre. Jestem na środku. I poważnie nikogo nie ma. Ech. Przyjdziecie tu w końcu. Come to me, please. I record. Ty, film. O, to tu jest. Blue? Proszę, nie, jak mnie rozwali, to jest beka ze mnie. To później. Dobra, już go nie rozwalę, żeby wam pokazać ten trik. Patrzcie, uwaga. Blokuje się przeciwnika blokami. Widzowie, poćwiczcie to. Założę się, że będzie wam to bardzo ułatwiało zakładanie stref. Jest bardzo ważną rzeczą, ale o tym w odcinku następnym. To było wszystko na dzisiaj. Jeśli Ci się podobał odcinek, to zostaw subskrypcję na moim kanale, lajka w górę. Nie zapomnij również o dzwoneczku, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych fantastycznych filmach. To było wszystko na dzisiaj i siema!